To co, na Orlicę jedziemy?
Znowu na Orlicę? Jest nowy rok, może wybierzmy coś fajniejszego.
To co proponujesz?
Hmm, może Wielka Deszna?
Dobry pomysł.
No to jedziemy.
No to jedziemy. Ty, patrz, chyba Damian idzie. Bierzemy go?
Dawaj, zatrzymujemy się.
Siema!
Siema! Cześć, co robicie?
Gdzie? A wiesz co, idziemy przywitać nowy rok na Wielkiej Destnie. Idziesz z nami?
Cześć, idę na zresztą, dawajcie.
No to wpadaj.
Jaki macie plan na dziś?
Dzisiaj nowy rok, także z tej okazji postanowiliśmy w ramach projektu Ziemia Kłodzka uczcić ten wyjątkowy dzień w taki dosyć ciekawy sposób, jak to my mamy w zwyczaju. Idziemy na Wielką Deszną.
To może być początek fajnej tradycji.
Chodźcie, chodźcie panowie. Bierzcie, wybierajcie, który chcecie.
A ja wezmę ten niebieski, taki ładny.
A, wezmę ten chiński taki ładny.
Dzisiejszą wyprawę na Wielką Deszną rozpoczęliśmy sobie na parkingu tuż obok schroniska e, Masarykowa Chata.
Masarykowa chata.
Idziemy sobie teraz czerwonym szlakiem. Jeśli będziecie tu w zimie, to pamiętajcie, żeby iść sobie boczkiem, bo są tutaj trasy narciarstwa biegowego.
Albo wziąć raki.
A jak będziecie w takich pogodach jak dzisiaj, to weźcie sobie raki, bo jest lód i ślisko.
Także
Co, co z tą wielką?
no, Wielka Deszna po polsku to Wielka Deszczowa.
No, a tyle razy już tam byliśmy. I co? I ani razu deszczu nie było. Także co, coś z tą nazwą chyba, chyba nie tak. Ale w sumie klimat się troszeczkę zmienił. Ogólnie właśnie zwiększamy troszeczkę tempo rozwoju, tak? Tudzież yy, yy, ciekawostek i informacji na projekt Ziemia Kłodzka, dlatego dołącza do nas właśnie Damian. Damian ma wiedzę o naszym regionie prawie taką jak ja. <laughs>
Czyli jestem zbędny.
<laughs> Nie, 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 nie. Jesteś niezbędny, a rozwój oczywiście potrzebuje kolejnych ludzi do, do, robo- do roboty, do opracowywania fajnych tematów.
Tak jak Maciek wspominał, rozwijamy się. Co za tym idzie, chcemy zagęścić ilość kontentu, który tworzymy. Chcemy, żeby, chcemy, żebyście wy mieli tego kontentu więcej. No stąd też potrzeba nam jest więcej osób do pracy.
Idąc na Wielką Desznę, możemy ogłosić, że będziemy ruszać z nowym cyklem dotyczącym takich mikroprzygód, takich jednodniowych wypraw po naszej pięknej ziemi kłodzkiej, z dużym naciskiem na szczyty górskie. Otóż u nas na terenie ziemi kłodzkiej mamy kilka szczytów korony gór Polski, także to jest idealny moment, żeby rozpocząć taką serię. W szczególności, że my lubimy chodzić po górach, odkrywać nowe miejsca i dzielić się z tym, tym z wami, naszymi widzami projektu Ziemia Kłodzka.
No i tak jak Michał wspomniał, chcemy też pokazać Wam, stworzyć dla Was taki e, mini przewodnik turystyczny, żebyście planując wypad na ziemię kłodzką mogli znaleźć sobie ciekawe miejsce, fajną atrakcję dostosowaną do Waszych potrzeb, Waszych ram czasowych. Także coś dla Was.
Dodatkowo miejsce, gdzie można dobrze zjeść na przykład, albo atrakcje, jakieś atrakcje dla dzieci.
Tak. Cała logistyka wypadowa.
Gdzie zostawić samochód?
Dokładnie. Skąd, dokąd, jak i gdzie zjeść.
I za ile?
Przed nami już Wielka Destna, udało nam się dotrzeć. W ogóle to jest świetny pomysł na jakąś niedzielną albo weekendową wycieczkę. Trasa jest tak średnio wymagająca, wręcz powiedziałbym, że mało. Idzie się ubitym, ubitym traktem asfaltowo-kamiennym. Spokojnie możecie z dzieckiem się wybrać, czy nawet z wózkiem. Od parkingu na sam szczyt jest godzina, godzina, godzina trzydzieści maksymalnie. Kolejny tysięcznik tak naprawdę na ziemi kłodzkiej. Świetna, świetna sprawa. Polecam bardzo serdecznie się wybrać.
Jak widzicie, tuż przed samą wieżą jest schronisko, gdzie można odpocząć, zagrzać się. Patrzyłem na menu, jest kawa, herbata, słynna czeska czekolada. Także nawet w zimie, kiedy będzie wam zimno, jak to w zimie, fajne miejsce do wypoczynku i ceny niezbyt wygórowane. Jak widzicie, wieża tuż za rogiem, na wysokości tysiąc sto piętnaście metrów nad poziomem morza. Patrzcie.
Fajna ciekawostka, będąc na różnych szczytach w Czechach można spotkać takie miejsca, to są punkty trygonometryczne. W dziewiętnastym wieku nie mieli jeszcze systemu G P S, budowali coś takiego, żeby z jednego punktu można było za pomocą dalmierza namierzyć inne miejsca. Budowali właśnie takie betonowe kostki, a, a na nich robili albo tyczki, albo wieże, gdzie można było właśnie wymierzać i tak naprawdę y, obliczać y, geometrię, <laughs> tudzież kartografię terenu. Bardzo fajne miejsce, obserwujcie sobie takie, sprawdzajcie gdzie, gdzie są.
Wchodzimy właśnie na szczyt wieży. Wieje dzisiaj bardzo mocno. Te widoki na pewno będą fantastyczne.
Dobra chłopaki, Wielka Destna zaliczona, wieża, jak się podobało?
Świetna wycieczka. Bardzo przyjemnie się idzie do góry. Tak jak Maciek już po drodze wspominał, jest to świetna opcja dla rodzin z dziećmi. Do góry z parkingu mamy jakieś trzy kilometry, więc wycieczka na sześć kilometrów na około trzy godzinki. Świetna o każdej porze roku.
Dokładnie.
Chociaż w moim odczuciu zimą to może być nawet ciekawsze niż latem.
Tak, ładne widoki, ośnieżone szczyty, duża przejrzystość.
Tak jest.
W dobry, w dobry zimowy dzień widać śnieżkę stąd.
Tylko dużym minusem jest to, że bardzo wieje.
Tak, wielka deszna, wielki wiatr.
Wie, wie, wielka wiejąca.
Tak.
<laughs> No co, korzystając może z okazji, chcemy ż-, dokładnie na nowy rok.
Złożyć życzenia. I czego możemy życzyć?
Wszystkiego dobrego.
Zdrowia.
Najlepszego.
Zdrowia, spokoju,
Dużo czasu.
cierpliwości.
Tak jest.
I odkrywajcie piękną ziemię kłodzką i okolice. Zapraszamy do nas, zapraszamy na nas, nasz kanał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie Projekt Ziemia Kłodzka na YouTubie, zobaczcie inne nasze social media. Pamiętajcie, że w każdą niedzielę o godzinie czternastej nowy odcinek. No i do zobaczenia już wkrótce.